Hej wszystkim, jestem Lila, witam Was serdecznie na moim kanale. Jako że bardzo lubicie u mnie filmy, gdzie mierzę i pokazuję Wam różnego rodzaju ubrania, także zrobiłam kolejne zamówienie, tym razem z Bershki i Pull&Bear i mam tutaj sukienki na lato, które będziemy sobie mierzyć. Właśnie od jakiegoś czasu szukam jakichś fajnych sukienek na lato, także zobaczymy, co w tych sieciówkach jest warte uwagi, a co kompletnie nie leży. To, co mam na sobie, jest aktualnie z Pull&Bear, bo pewnie będą pytania, klapki Gucci. I zaczynamy od pierwszej sukienki. Dobra, słuchajcie, mam na sobie pierwszą sukienkę i jest to sukienka z Bershki. Oczywiście linki do wszystkich, które mierzyłam, będą na dole w opisie. I jeszcze Wam powiem, że ja ze wszystkich wzięłam rozmiar XS. Najmniejszy ze wszystkiego, wydaje mi się. Chyba że coś nie było. Nie, ze wszystkiego. I powiem Wam, że teraz jak już założyłam tę sukienkę, w ogóle nie wiem, czy dobrze tutaj to zawiązałam, możemy też wiązać ten sznurek z tyłu, ale strasznie się natrudziłam, ponieważ nie miałam w ogóle pojęcia, jak to założyć, którędy przyłożyć głowę, bo kiedy to dostajecie, to wygląda trochę skomplikowanie, ale teraz jak to ubrałam, to naprawdę ta sukienka bardzo mi się podoba i na pewno ją sobie zostawię. Tutaj obok mnie jest moja siostra Majka, ona będzie też mi pomagała z wyborem. Jak ci się podoba?
Ładna bardzo.
Ładna, co nie?
Ładna, no.
Podkreśla mój brak figury. <laughs> Znaczy podkreśla moją figurę i nie wygląda, jakbym jej nie miała. Nie wiem, wszystko tak naprawdę jest na miejscu. Nie prześwituje jakoś bardzo. Ja wiadomo, mam tutaj na sobie aktualnie cielistą bieliznę. No bo lepiej założyć taką pod te jasne sukienki. No i co? Przebieramy się w kolejną. Dobra, mam na sobie kolejną sukienkę, również białą, tym razem z długim rękawem. Założenie tego tak samo było tak trudne, bo to jest tak małe, że aż się zmachałam. Tutaj już ubrudziłam podkładem. Naprawdę ciężko jest założyć takie rzeczy i to jeszcze w dodatku białe i jak jest tak gorąco, bo mamy dzisiaj okropne słońce. No i co powiem o tej sukience? Ta jest zdecydowanie bardziej prześwitująca niż ta poprzednia, więc jeżeli macie wielki problem z tym, że nic nie może prześwitywać, to tej nie kupujcie, bo ta naprawdę trochę prześwituje. Na pewno biust jest widoczny, nie wiem jak Majka z majtkami.
Nie no, nie widać, nie widać aż tak bardzo.
Nie, mam cieliste i Majka mówi, że nie widać jakoś strasznie. Na pewno zarys widać, no ale to jest normalne, że ktoś nosi bieliznę. Bardzo ładnie też wygląda z przodu, podobają mi się te wszystkie wycięcia. Więc przebieramy się w kolejną i ta jeszcze jest z Bershki i kolejną, którą będę mierzyła, też będzie z Bershki. Dobra, mam na sobie kolejną, trzecią białą propozycję.
Ostatnia biała propozycja i ona też jest z Bershki. I ta chyba wydaje mi się, że podoba mi się najmniej, ale również mi się podoba. Czuję się jak taka tenisistka. Z tą również miałam problem, żeby ją założyć, bo po prostu tu jest tyle sznurków, tyle wiązań i tyle różnych części, że żeby to rozkminić, to potrzebowałam 2 minut. Ale ostatecznie wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jest dosyć sztywna, ale jeżeli na przykład macie większy biust niż ja, to spokojnie tutaj jakby jest jeszcze na to miejsce, bo tutaj po prostu jest wiązanie, którym się same obwiążecie tak, żeby wszystko Wam ładnie pasowało. Dla mnie akurat te sznurki są trochę za długie i byłam bardzo zdziwiona, jak zobaczyłam, że te są takie długie. Nie wiedziałam, do czego w ogóle to jest, a one się tak...
A, do zawieszenia.
No wiem, że do zawieszenia, ale one po prostu się tak mi plątały w te wszystkie sznurki. Naprawdę strasznie zaplątana była ta sukienka, jak ją dostałam, ale ja nie wiem, no jak oceniasz?
Trzeba uciąć. No spoko, ładnie.
No spoko, ładnie, no. Ale z tych wszystkich to który ci się najbardziej podoba?
No ta pierwsza. Pierwsza, no.
Pierwsza, no ja też bym wybrała pierwszą. Dobra, przechodzimy do kolejnej, również z Bershki. Mam na sobie czwartą sukienkę i podoba nam się z Majką, podoba nam się ten print taki azjatycki, jak z azjatyckiej restauracji. Więc ta sukienka prezentuje się tak, również bardzo mi się podoba i podoba mi się, jak opada tak naprawdę na ciało. Ona jest taliowana już, więc dla mnie to na pewno na plus, bo ja nie mam talii, a tutaj w tych sukienkach widać, jakbym trochę jednak miała. Podoba mi się to asymetryczne, nie wiązanie, tylko te asymetryczne szelki. Uważam, że ładnie, tak zwiewnie to wygląda i tak fajnie opada na ciało, co nie?
No.
Dobra, więc to jest sukienka numer 4 i przechodzimy do sukienki numer 5, również z Bershki. I ostatnia sukienka z Bershki w takim brązowym, bardzo modnym teraz kolorze. Ona jest na maksa komfortowa, super mi się ją zakładało. Też materiał bardzo mi się podoba i fajnie, że tutaj możemy sobie dopasować wszystko tak jak chcemy. Możemy powiększyć tutaj górę albo zmniejszyć. Wszystko zależy od tego, jaki mamy biust i jaki efekt chcemy uzyskać tak naprawdę. I tak samo ona jest całkiem krótka, ale możemy sobie ją jak najbardziej wydłużyć. Ja akurat nie lubię takiej długości, więc ja sobie ją tutaj podwijam, bo ona i tak cała jest taka marszczona, więc mi się podoba to, jak ona tutaj też będzie pomarszczona i krótsza po prostu. Nic nie prześwituje, wszystko ładnie przylega do ciała, więc jeżeli jesteście zainteresowani nią, to jak najbardziej polecam. Właściwie wszystkie polecam, ale ta była bardzo wygodna, jeżeli chodzi o założenie i w noszeniu też bardzo taka mięciutka, fajna. Jak Ci podoba?
O, ładna, ładna.
Na każdą powiesz, no ładna, ładna, spoko.
No wszystkie są ładne, ale ta i ta pierwsza najładniejsza.
Spoko, okej. Tak myślisz? Że ta i ta pierwsza.
No. No.
No, mi też się ta bardzo podoba. Ogólnie brązowy jest teraz fajnym kolorkiem. Dobra, przebieramy się w sukienki z Pull&Bear. I tak wygląda pierwsza sukienka, którą wybrałam z Pull&Bear. Ma taki bardzo fajny wzór, podobają mi się ogólnie kolory. Myślę, że wyglądają tak fajnie letnie i będą naprawdę do wielu rzeczy pasować. Ogólnie jeżeli chodzi o krój, to tak samo długość mi się super podoba i tutaj jeżeli chodzi o górę, to możecie sobie zwiększyć albo zmniejszyć. Ja jako że mam mały biust, to po prostu zmniejszam sobie tutaj te miseczki, żeby to było trochę bardziej ściągnięte. Na górze jest wiązanie, więc też możecie sobie to dopasować tak naprawdę tak jak chcecie, tak jak wam się podoba. Tutaj z przodu jest takie jedno rozcięcie, które uważam, że fajnie podkreśla ogólnie całą sylwetkę. Wiem, że ta sukienka była chyba w jeszcze jednej wersji kolorystycznej i chyba tamta wersja kolorystyczna podobała mi się bardziej, ale wydaje mi się, że była już całkiem wyprzedana, więc na pewno dam Wam do wszystkiego linki w opisie, tak jak już mówiłam. I co, ta sukienka naprawdę bardzo mi się podoba, ale lecimy z kolejnymi. Teraz mamy taką ładną baby blue kratkę. I to jest chyba najprostsza sukienka ze wszystkich tak naprawdę, wydaje mi się, jeżeli chodzi o krój. Wiem, że jeżeli chodzi o tę dokładnie sukienkę, to chyba była jeszcze w takim fajnym limonkowym kolorze, ale zdecydowałam się jednak na ten niebieski, ponieważ jakoś ostatnio ten niebieski, nie wiem, naprawdę bardzo mi się podoba. Sukienka wygląda tak delikatnie i dziewczęco i naprawdę, jeżeli chodzi o ten rozmiar XS, to on jest po prostu dla mnie idealny, nie jest ani za ciasny, ani właśnie za luźny. Ten materiał jest dosyć sztywny, więc fajnie nam tutaj też wszystko trzyma. Jeżeli na przykład zjemy sobie w tej sukience, to myślę, że tutaj nie ma za dużo miejsca i wszystko będzie, wiecie, trzymane płasko. Bardzo podoba mi się też to marszczenie tutaj na biuście. Bardzo ładnie jest podkreślony właśnie nawet taki mały biust. Chociaż myślę, że z większym na pewno wyglądałoby to o wiele fajniej. I co, podoba mi się też na pewno to, że przez to, jaki jest materiał i jak jest ta sukienka uszyta, to optycznie wyglądam, jakbym jednak miała trochę to wcięcie w talii, mimo że go nie mam. Także naprawdę krój jak najbardziej na plus i dla mnie super. A teraz mierzymy już ostatnią propozycję. Mam na sobie już ostatnią sukienkę i ja sobie wyobrażam ją na lato, na plażę. Naprawdę jest bardzo, bardzo wygodna, mięciutka. I ona jest taka cała jakby szydełkowana, ale nic tutaj absolutnie nie prześwituje. Bardzo podoba mi się tył.
Który jest tutaj wiązany, więc możecie sobie tak samo wszystko dostosować, tak jak chcecie. Kolor tutaj przede wszystkim wydaje mi się, że gra taką główną rolę i gdyby ta sukienka była w kolorze białym, to pewnie nie zwróciłabym za bardzo na nią uwagi, ale właśnie ten pomarańczowy z takim różowym detalem naprawdę według mnie robi robotę. I jeżeli chodzi o tę wersję kolorystyczną, to jest jeszcze na Pull&Bear taki fajny komplet, który też zamówiłam, ale to pokażę Wam już w innym haulu zakupowym. Jest dosyć króciutka, więc jeżeli nie lubicie aż tak krótkich sukienek, to po prostu ona nie jest dla Was, bo tutaj nie mamy już za bardzo co naciągnąć. I tak naprawdę jeżeli chodzi o ten haul z sukienkami, to tyle. Dajcie mi znać na dole, która sukienka, którą mierzyłam, podobała Wam się najbardziej. W moim sercu na pewno została sukienka numer 1. Wydaje mi się, że jest ona najpiękniejsza z całego tego zamówienia. Również bardzo podoba mi się ta brązowa z Bershki. Wydaje mi się, że to były takie dwa numery 1, jeżeli o mnie chodzi, ale bardzo jestem ciekawa, która Wam się najbardziej podobała, więc dajcie mi znać w komentarzu na dole i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!